Cześć, witajcie w nowym odcinku. Wybraliśmy się nad morze. Docelowo przyjechaliśmy do Krynicy Morskiej, ale są tu kempingi niestety pełne. Nie zmieściliśmy się, wracamy, jesteśmy teraz przy Mierzei Wiślanej. Pojedziemy na zachód, zwiedzimy jeszcze tą Mierzeję Wiślaną, pokażemy Wam, jak to wygląda. I jedziemy szukać po prostu coś po drodze, coś, co się znajdzie, co będzie wolnego miejsca trochę, nie?
Tak, no i tutaj za mierzeją jeszcze tutaj potem jest Stegna, ale no niestety dzwoniliśmy i miejsc na razie nie ma.
No, tu są trzy kempingi chyba, nie? Stegna.
Jedno było w Sztutowie i dwa w Stegnie, co nie ma miejsc.
Czyli pojedziemy w sumie dalej, nie?
Tutaj mamy od strony morza.
A więc dojechaliśmy na kemping, znaleźliśmy miejsce w miejscowości Jantar. Yy, pole kempingowe jest Kalina i jest bardzo blisko morza, ale to właśnie teraz idziemy i zobaczymy, a sanitariaty i resztę pokażemy później.
Teraz idziemy na rybkę.
Na rybkę, tak.
Wybraliśmy się na obiad, jesteśmy w barze Karmazyn, to jest bardzo blisko tutaj kempingu, jak się wyjdzie z tej drogi właśnie w stronę morza. Pozamawialiśmy sobie rybki, za chwilę Wam pokażemy. Lidia ma zupkę pomidorową, wygląda na dobrą. I za chwilę zobaczymy. I surówki co były do wyboru?
Tak, same musiałem. Buraki były.
Jakie były w ogóle jeszcze?
Cztery były. Te dwie buraki chyba jeszcze jedna jakaś.
Tak? Dobra. Pierwsze zamówienie dostaliśmy. Lenka, co masz?
Y, Ja mam y, chicken burger.
Tak wygląda, a za chwilę Lena nam powie, czy dobre. No. Ja będę tłumaczyć. Pomidorową zupkę. <laughs> I jaka jest?
Pyszna.
Smakuje ci? A z czym jest? Z makaronem czy z ryżem?
Lenka, ciumcuszą.
Makaronem, dobrze.
Jest bardzo dobry. Jest naprawdę świeże warzywa, y, sałata bardzo dobra. Y, Ja y, sos na razie wyczułam tylko ketchup.
A sosy? No to dobrze, jedz dalej.
Okej.
Dostaliśmy dania zamówione. Ja sobie zamówiłam Max dorsza z surówką i dorsz jest filet. A Andrzej i Tomek zamówili sobie halibuta, tylko Tomek ma
Tylko tata filet, a tata tusza.
A ja mam dorsza, ten dorsz jest y, też filet i mały, nie? A wy zamówiliście jakie?
Tak.
średni,
Tak. Ty masz dwieście gram.
Średnie. Mhm. No i wy za te trzy dania i piwo
a my trzysta.
dwieście osiemdziesiąt.
dwieście osiemdziesiąt coś.
dwieście osiemdziesiąt sześć złotych, a my za tego kurczak burgera, dwa te zestawy, zupkę i dwa piwa, tak? I kole zapłaciliśmy ile?
I cola, i Pepsi, i Pepsi. Yy, dwieście trzydzieści.
Dobrze, no to mamy. Tutaj mamy wejście na plażę właśnie od y, kempingu, idąc na prawo, później na lewo i dochodzimy do wejścia na plażę. Jest naprawdę bardzo bliziutko i będziemy mieć teraz przywitanie z morzem nasze pierwsze w tym roku.
Pojechaliśmy na kemping, jesteśmy w miejscowości Jantar, na kemping Kalina. I tak, z kempingu do morza mamy bardzo blisko, bo sto metrów gdzieś tam jest dojście, także jest bardzo blisko.
Tak. Tutaj, tutaj zaraz za tym budynkiem właśnie w lewo, za tym budynkiem w lewo i, i jesteśmy praktycznie na plaży. Bądź jest drugie wejście, które Wam pokażę. Tam jak idąc właśnie wchodzimy do, na kemping i wjazd na pole kempingowe jest zaraz tutaj na lewo, a dalej idąc prosto i w prawo jest wejście na plażę, takie typowo od kempingu. No i tak jak widzicie, tutaj na lewo jest wjazd właśnie na pole kempingowe. Tutaj jeszcze mamy też do wynajęcia są pokoje, taki pensjonat jest. Tutaj na prost, jak popatrzycie, o, tam mamy właśnie wejście na plażę przez taki lasek. Na kemping wchodząc dostaje się takie opaseczki. O, coś takiego. I dzieci, i wszyscy dostaliśmy. Ale też
I fajnie, i fajnie, bo właśnie pan tu pilnuje. Jak panie wchodziły tutaj bez opasek, nie miały nic i zostały zawrócone niby do kogoś, no nie wiadomo w sumie gdzie szły, ale zostały zawrócone, no bo nie miały opasek, także no, no dokładnie.
do kogoś, nie? No znamy też takie przypadki, że ludzie nie są na kempingu, idą się kąpać albo coś, nie? Hmm.
Także nikt obcy się tu nie kręci.
Tak. No i teraz Wam pokażemy, jak tutaj wygląda na kempingu. Kemping ogólnie posiada trzy węzły sanitarne, gdzie są prysznice, toalety i jeszcze są takie y, po cztery zlewozmywaki przy sanitariatach, nie? W zlewozmywakach jest woda zimna. Pod prysznicami bywa to różnie. Na wieczór głównie jest najgorzej, nie?
Na wieczór jest głównie problem, ale ogólnie nie jest źle.
Nie jest zły kemping. Cennik Wam załączę też zdjęcie. I tak, tutaj na lewo mamy plac zabaw. To już Wam pokażemy. Tak tutaj wygląda taki nieduży plac zabaw, ale jak widzicie, tak jest pusty, bo jak jest pogoda, to wszyscy oczywiście na plaży siedzą. Tam z tyłu jest jeszcze boisko, a za boiskiem jeszcze są domki, także jak widzicie, dość duży ogólnie obiekt.
Tu jest ten pierwszy węzeł, tak?
Tak, tutaj jest pierwszy węzeł sanitarny.
No tu jest jeszcze jakaś mapka.
W kempingu.
Kempingu mapka.
Tam jest drugi węzeł sanitarny.
Tam jest drugi węzeł sani-, węzeł sanitarny, a tam daleko jest trzeci. Także fajnie, bo ogólnie jest blisko. A i jeszcze są, przynajmniej z dwie takie budki widziałam, gdzie jest miejsce, gdzie można sobie zrobić, yy, gdzie można sobie usiąść i zrobić na przykład jedzenie, jak ktoś jest pod namiotem. Tutaj mamy mapkę, tak to wygląda. No i tutaj to sobie pójdziemy takim chodniczkiem, drogą. Jak widzicie, kemping no jest teraz dość dużo zajęte, ale jest też dość trochę wolnych miejsc, bo była pogoda nieciekawa i ludzi wygoniła. Nie?
No my jak przyjechaliśmy, to w sumie żeśmy tylko jedno miejsce takie znaleźli dla nas.
Tak. Tam ktoś ma jakieś gacie powieszone na tym domku. Na tej budce, co można zjeść coś. Mhm. Jak w ogródku.
Patrz, aż tam się ciągnie kemping.
Mhm. My sobie stoimy akurat tam, mniej więcej. Ale przejdziemy tutaj, wam pokażemy, jak to tu wygląda, cały kemping. Mhm. Więcej. No i tutaj mamy właśnie budynek z sanitariatami i za tym drzewem jest właśnie, są te zlewozmywaki. Takie mamy zlewozmywaki, tak to tu wygląda. A teraz podejdziemy sobie do toalety. Z tamtej strony budynku jest e, damski, a tutaj z tej strony jest męski. Idąc dalej, tutaj właśnie, jak my stoimy, to przed nami jest właśnie taka wiatka z ławeczką i stolikiem.
Teraz popatrzcie się, jakie tu są nierówności. Trzeba mieć szczęście, żeby znaleźć miejsce.
Tak. O.
A w Krynicy Morskiej to było jeszcze gorzej.
Dlatego Krynica, no ja uś-, strasznie się też upierałam przy Krynicy, ja i Tomek, i tata też chciał jechać, ale no niestety chyba byśmy nie podołali, tym bardziej tam kempingi były praktycznie pełne, żeby się tak gdzieś wbić, jakieś miejsce znaleźć, to ciężko.
Pełne.
Także dwa razy się zastanówcie, jak się wybieracie w tamtą stronę. O, a tu też.
E, jaki minus? Ta woda, nie? Kempingu.
Woda, no i te myjki, że takie, tylko że zimna woda jest, nie? Jak coś jest tłustego, to, to wiadomo, że w zimnej wodzie.
No. Kemping spoko, ale, ale minusy ma. <laughs>
Najważniejsza jest pogoda.
Która nas nie rozpieszcza w tym roku.
<laughs> Jak zwykle.
Nie no, w zeszłym roku było spoko. Dwa lata temu też było spoko.
No nie, no fajnie. Na razie jest słoneczko, znowu bezchmurne niebo się zrobiło, super jest.
No i dochodzimy do naszego miejsca.
Obozowisko.
Tutaj mamy wjazd na pole kempingowe typowo, a tutaj na cały obiekt jest wejście. I jakby tutaj od wjazdu na kemping na lewo jest takie przejście na plażę przez lasek. Bo można też wyjść z kempingu właśnie tam z drugiej strony i, i iść typowo na wejście, albo tutaj można przejść. Zaraz Wam pokażę, jak to tu wygląda. No i to jest cała droga tutaj właśnie przez ten lasek, który przeszliśmy od kempingu i wychodzimy prosto na plażę. Także jak widzicie, bardzo szybciutko.
Tu jest zakopana, chodź tak, ja stoję na...
Się bardzo mało ludzi, bo niestety od rana padało. I na kempingu, bo przychmurzona, Tomek tutaj przyszedł na plażę i mówi, że jednak słoneczko świeci na plaży. I pewnie jeden się bał, że nie będzie pogody, także miejsca do wyboru. Są tutaj naprawdę piękne, szerokie plaże. I tam my wyjeżdżamy już z kempingu w Jantarze, kemping Kalina, i kierujemy się na następny kemping. Dziękujemy bardzo za oglądanie, zapraszamy do następnego vloga, też będzie z nadmorza. Zapraszamy do subskrypcji. Pa!